Witam, Sylwia Perka, firma Timac Agro. Dzisiaj znajdujemy się w województwie wielkopolskim, w gminie Kłecko i jesteśmy u Mateusza Grabatowskiego, który jest właścicielem gospodarstwa i prężnie rozwijającej się firmy Agroman.
Dzień dobry.
Mateusz, czy mógłbyś nam coś powiedzieć o gospodarstwie?
Witam wszystkich, witam Ciebie, Sylwio. O gospodarstwie. Gospodarujemy na 250 hektarach. Uprawiamy zboża, rzepak, buraki, kukurydzę oraz warzywa, między innymi ogórki, pomidory i buraki ćwikłowe. W tym roku także arbuzy. To jest dla nas taka nowość, nie wiemy, jak to wyjdzie, ale na razie wygląda to dobrze. Poza tym zajmujemy się usługami rolniczymi i taką najważniejszą działalnością, którą się zajmuję, jest zaopatrywanie rolników w środki do produkcji przez firmę Agroman.
Mateusz, dojechała do Ciebie ostatnio <clears throat> dostawa nawozu SULFAMMO 30. Powiedz nam, dlaczego go stosujesz?
SULFAMMO 30 stosujemy już od 3 lat w rzepaku. Stosujemy go jesienią, żeby dostarczyć rzepakowi trochę azotu, siarkę, wapń oraz magnez. W SULFAMMO mamy 5% azotu w formie amonowej, pozostałe 25% w formie amidowej. Tej formy szybko działającej jest tylko 5%, to bardzo dobrze, bo nie rozhartowujemy tutaj roślin przed zimą, ale dostarczamy trochę azotu, dzięki temu rośliny się nie przebarwiają, są dobrze odżywione, a wiadomo, jak dobrze odżywione, lepiej nam tutaj przezimują. A ta forma amidowa daje nam znowu spokój wczesną wiosną, kiedy w lutym nie możemy wjechać zgodnie z przepisami z nawozem, a rzepak ma troszkę azotu, wystarczy to do zastosowania pierwszej dawki wtedy w marcu. W zeszłym roku spróbowaliśmy także SULFAMMO jesienią w zbożach, są tego bardzo dobre efekty i w tym roku też tak zastosuję.